Litania do świętego Andrzeja Boboli, patrona Polski. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Święty Andrzeju, wierny naśladowco dobrego pasterza, módl się za nami. Święty Andrzeju, pobożny czcicielu niepokalanie poczętej Maryi Panny, módl się za nami. Święty Andrzeju, prawdziwy synu świętego Ignacego, módl się za nami. Święty Andrzeju, Ducha Bożego pełny, módl się za nami. Święty Andrzeju, miłością Boga i bliźnich pałający, módl się za nami. Święty Andrzeju, w cichości i pokorze Bogu oddany, módl się za nami. Święty Andrzeju, z Bogiem przez nieustanną modlitwę złączony, módl się za nami. Święty Andrzeju, wzorze doskonałości chrześcijańskiej, módl się za nami. Święty Andrzeju, apostole Polesia, módl się za nami. Święty Andrzeju, naczynie wybrane przez Boga ku nawróceniu odszczepieńców, módl się za nami. Święty Andrzeju, nauczycielu dziatek i prostaczków, módl się za nami. Święty Andrzeju, groźbami i katuszami w wierze niezachwiany, módl się za nami. Święty Andrzeju, wśród mąk najokropniejszych cierpliwy, módl się za nami. Święty Andrzeju, krwawa ofiaro za jedność wiary, módl się za nami. Święty Andrzeju, palmą męczeństwa i apostolską koroną zdobny, módl się za nami. Święty Andrzeju, po zgonie nieskazitelnością ciała uwielbiony, módl się za nami. Święty Andrzeju, wielkimi cudami przez Boga wsławiony, módl się za nami. Święty Andrzeju, chlubo narodu naszego, módl się za nami. Święty Andrzeju, ozdobo Towarzystwa Jezusowego, módl się za nami. Święty Andrzeju, proroku zmartwychwstania Polski, módl się za nami. Święty Andrzeju, wielki patronie odrodzonej ojczyzny, módl się za nami.
Abyśmy się wszyscy w jedności świętej katolickiej wiary połączyli. Uproś nam u Boga. Abyśmy od tej jedynie zbawiennej wiary niczym się oderwać nie dali. Uproś nam u Boga. Abyśmy każdego grzechu ciężkiego mężnie unikali. Uproś nam u Boga. Abyśmy popełnione winy szczerą pokutą zgładzili. Uproś nam u Boga. Abyśmy około zbawienia duszy gorliwie pracowali. Uproś nam u Boga. Abyśmy Bogu wiernie służyli. Uproś nam u Boga. Abyśmy Najświętszą Pannę Maryję jako Matkę miłowali. Uproś nam u Boga. Abyśmy wszystkie przeciwności zbawienne znosili. Uproś nam u Boga. Abyśmy Boga z Tobą na wieki chwalili. Uproś nam u Boga. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Andrzeju, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, któryś dla wyznania prawdziwej wiary świętego Andrzeja rozliczonymi mękami utrapionego świętym uwieńczył męczeństwem. Spraw prosimy, abyśmy w tejże wierze niezachwiani wszystkie raczej przeciwności niż szkodę na duszy naszej ponieśli. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie. Szczęść Boże. Nasze Radyjko.